Zadanie dwudzieste siódme, matura dwa tysiące szesnaście, poziom podstawowy, sierpień. Jeżeli do licznika pewnego nieskracalnego ułamka dodamy trzydzieści dwa, no to moja propozycja, szukamy ułamka pod tytułem x przez y. Dodamy trzydzieści dwa, no to do licznika ciach trzydzieści dwa, a mianownik pozostawimy niezmieniony, czyli po prostu y, to otrzymamy liczbę dwa. Jeżeli, jeżeli natomiast od licznika i od mianownika tego ułamka odejmiemy sześć, czyli od licznika x odjąć sześć i y odjąć sześć, to otrzymamy liczbę osiem siedemnastych. Wyznacz ten ułamek, czyli to nasze tu musimy znaleźć x, y, no ale to jest układ równań. A zatem lecimy. W takim razie, no tu warto to zauważyć, że tu można by było po prostu pomnożyć razy y, czyli wychodzi na to, że mamy x plus trzydzieści dwa, to się równa dwa y. W takim razie wyznaczamy sobie z tego x, bo tu będzie najprościej, czyli mamy dwa y odjąć trzydzieści dwa. W takim razie to można by było sobie już podstawić za x tutaj i to zrobimy. Czyli mamy dwa y odjąć trzydzieści dwa, odjąć sześć, to jest y odjąć sześć jest równe osiem siedemnastych. Wystarczy to uporządkować i otrzymamy y. A zatem lecimy. Mamy dwa y odjąć trzydzieści osiem przez y odjąć sześć. I tu już możemy po prostu polecić z proporcji na krzyż, czyli mamy siedemnaście razy licznik lewej strony, czyli dwa y odjąć trzydzieści osiem jest równe osiem y odjąć sześć razy osiem, czyli czterdzieści osiem. No to lecimy teraz to już raczej formalność, czyli mamy trzydzieści cztery y, bo siedemnaście razy dwa y, odjąć sześćset czterdzieści sześć. No i przeniesiemy wszystko na lewą stronę. To się równa zero. Porządkujemy, czyli trzydzieści cztery y odjąć osiem y to jest dwadzieścia sześć y. W sumie niepotrzebnie wszystko na lewą stronę przenosiłem, no ale dobra. sześćset czterdzieści sześć minus sześćset czterdzieści sześć plus czterdzieści osiem to jest pięćset dziewięćdziesiąt osiem. Przenosimy to z powrotem na prawą stronę, czyli w sumie będzie pięćset dziewięćdziesiąt osiem na plusie tutaj. Dzielimy to przez dwadzieścia sześć i wychodzi nam, że to jest dwadzieścia trzy. trzy, trzy, trzy. Y, jest dwadzieścia trzy. W takim razie x. X był tu, dwa y odjąć trzydzieści dwa, czyli dwa razy dwadzieścia trzy odjąć trzydzieści dwa, to jest nic innego jak czterdzieści sześć odjąć trzydzieści dwa, a to jest po prostu czternaście. W takim razie nasz ułamek to jest czternaście dwudziestych trzecich.